Cześć, witajcie ponownie na moim kanale Totalna Odmiana. Ja dziś opowiem Wam o trzech nawykach, jakie wdrożyłam, aby osiągnąć swój wymarzony cel, aby spełnić moje marzenie, czyli rozmiar trzydzieści osiem w wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Oraz również nawyki te sprzyjają temu, żeby zachować zdrowie długofalowo, bo ja mam zamiar też korzystać intensywnie z życia. I pierwszy, podstawowy, jaki wdrożyłam, to jest codziennie rano zmieniłam nawyk picia kawy z mlekiem na picie wody z dodatkiem, z dodatkiem chlorofilu. E, ja piję tutaj taki chlorofil, on jest na bazie soku z młodego zielonego jęczmienia z dodatkiem mięty pieprzowej i ma smak takiej delikatnej herbatki w tym momencie miętowej na chłodno. Mnie to mega ożywia i ja zauważyłam po piciu tego również korzystne zmiany związane z poprawą mojego naturalnego cyklu menstruacyjnego. I również moja córka odczuwa znaczną korzyść z spożywania właśnie tego tutaj chlorofilu. Wcześniej wypróbowałam proszkowany sok z liści młodego jęczmienia, ale powiem Wam szczerze, że u mnie był taki efekt, że ja miałam rewolucje jelitowe. Codziennie rano miałam tutaj problemy i mnie to paraliżowało, jeżeli chodzi o funkcjonowanie w ciągu dnia. Dlatego myślałam, że to jest tylko taki efekt jakiś oczyszczania organizmu, potrwa jeden tydzień, dwa tygodnie, ale jednak on się utrzymywał i ja zrezygnowałam z tego sproszkowanego soku z młodego jęczmienia i tak właśnie natrafiłam na ten chlorofil tutaj w postaci płynnej, co jest znacznie łatwiejsze tutaj w przygotowywaniu, ponieważ tylko cyk, rano biorę szklankę wody, troszeczkę sobie tego dolewam, woda lepiej smakuje, a dodatkowo przynosi duże korzyści. E, tutaj jeszcze dodatkowo rano wspomagam się tutaj chlorellą w tabletkach. E, łykam sobie tak dziesięć tabletek tej chlorelli. E, Ona zawiera błonnik i dodatkowo jeszcze uzupełnia mi tą dawkę zielonych roślin w ciągu dnia, ponieważ ciężko jest tutaj, żeby dostać te właśnie młode, zielone liście, które nie są tutaj w jakiś sposób zanieczyszczone metalami ciężkimi, jakimiś nawozami. No dzisiaj wszystko praktycznie ma te nawozy, dlatego ja właśnie wybrałam chlorellę i naprawdę czuję w tym momencie różnicę w samopoczuciu.
I dlaczego ja to wdrożyłam? Ponieważ ja dużo przeczytałam na temat chlorofilu, Tobie również też to polecam, ponieważ nasz organizm ma wbudowany naturalny system oczyszczania, sprzątania wszelkiego rodzaju zanieczyszczeń, które pojawiają się jako tak zwane wolne rodniki. I w momencie właśnie chlorofil jest świetnym antyoksydantem i wychwytuje te wolne rodniki i w tym momencie wspomaga organizm w jego oczyszczaniu. A w momencie, w dzisiejszych czasach, kiedy my tak dużo jesteśmy narażeni, że spożywamy w postaci jedzenia, w postaci tutaj warzyw nieraz gdzieś nie, nie domyjemy, nie jesteśmy w stanie nieraz doczyścić, dużo zanieczyszczeń, że nasz organizm dostaje taką dawkę, że być może i jest to duże prawdopodobieństwo, że nie jest w stanie tego oczyścić. Więc ja właśnie takim suplementem się spożywam, tutaj codziennie rano e, wspomagam. Więc to mój, jest to mój pierwszy nawyk, który wprowadziłam. Drugi nawyk to jest właśnie liczenie kalorii. Ja wybrałam deficyt, ja wybrałam samodzielnie ustalanie sobie posiłków, żeby nie trzymać się w ryzach jakiejś diety i dlatego ja wybrałam sobie apkę Yazio, ponieważ wcześniej już ją stosowałam, byłam bardziej z nią zapoznana i tutaj wdrożyłam ten nawyk, żeby wpisywać codziennie te kalorie. To zajmuje mi w tym momencie około pół minuty do minuty, żeby wpisać jeden na przykład posiłek, czyli ja jem trzy cztery posiłki dziennie, to jest trzy cztery minuty w ciągu dnia, ale uwierzcie mi, trzy cztery minuty, ale jeżeli każdy z Was próbował, jak często nieraz idzie pokusa tego, żeby jednak nie wpisać. A taki nawyk zmienia, zmienia naszą świadomość, prowadzi do kontroli, do tego, żebyśmy mogli utrzymywać ten deficyt i faktycznie realizować swój cel. No i trzeci nawyk to jest właśnie koktajl białkowy, który mega polubiłam. Ja sobie zrobię ten koktajl w formie na zimno. Dodaję właśnie mrożone maliny lub owoce. Dodaję właśnie dwie menzurki sobie białka. Robię na mleku zwykłym, bez laktozy, bądź też roślinnym. Dodaję sobie banana do osłodzenia. I ja w tym momencie nie czuję e, chęci do podjadania i to mi pomaga w utrzymaniu tego deficytu kalorycznego e, codziennie. Dodatkowo, co Wam powiem, to ja zastosowałam na początku tutaj odżywkę białkową, którą właśnie zamówiłam w ramach pakietu oczyszczania jelit. Ja mogę podać tutaj link na dole też do strony, gdzie ja to po prostu zamawiałam. I postanowiłam, że wypróbuję tutaj jednak tańsze opcje, opcje, ponieważ mnie to skusiło. Mówię, no dobra, zamówiłam raz pakiet do czyszczenia jelit, ale długofalowo wypróbuję sobie tańsze jakieś białka, ponieważ jest ich sporo na rynku, więc kupiłam sobie białka na przykład serwatkowe. Ale co obserwuję w tej chwili w porównaniu do poprzedniej odżywki, to to, że te białka są jednak w jakiś inaczej, w inny, w inny sposób skonstruowane, bo po Tym białku, ono jakoś się wolniej mi chyba uwalniało w organizmie, ponieważ ja czułam dłużej uczucie sytości i mnie mocniej ono syciło. Ja po prostu nie czułam tego napadu, chęci napadu na lodówkę. A tutaj w momencie tego białka serwatkowego jednak to uczucie jest e, tutaj inne. Dodatkowo to białko serwatkowe jest bardzo, bardziej słodkie, więc ja w tym momencie już e, koktajl muszę, musiał, musiałam zmienić trochę smak, bo już jak dodaję banana, to jest to dla mnie zbyt słodkie. Także słuchajcie, w ramach tutaj tej preferencji, ale podsumowując, to trzy nawyki. Pierwszy to jest ten właśnie chlorofil płynny, żeby wysprzątać organizm z tych wolnych rodników i chlorella, żeby tutaj przyspieszyć też przemianę materii i dostarczyć sobie porcję zielonych, zdrowych roślin w ciągu dnia. Dwa, liczenie kalorii przez apkę Yazio, są też inne fitatu, także to w, w sobie zrób, jak Ty uważasz. I numer trzy, odżywka białkowa. Mam nadzieję, że tutaj te nawyki również będą dla Ciebie inspiracją, być może do tego, żebyś Ty zmienił swój plan dnia. A to, jak bardzo są nawyki ważne, jak ważne są właśnie rutyny, ponieważ one docelowo prowadzą nas do zmiany naszego życia, do tego, żeby długofalowo osiągać cele i je utrzymywać. Również tutaj zalinkuję film, przepraszam, zalinkuję miejsc, kurs, jeżeli chcesz wprowadzać nowe nawyki. Ja polecam, ja skorzystałam, jest on niedrogi i przede wszystkim krótki i treściwy, bo na tym nam najbardziej właśnie zależy. Także pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia już w kolejnym filmiku.